W czwartek w Katowicach odbyła się konferencja pod tytułem Dialog w rodzinie czy rodzina w dialogu. Wydarzenie związane było z obchodami szesnastego Metropolitalnego Święta Rodziny. Zapraszam Państwa na relację filmową.
dwudziestego czwartego maja w sali Sejmu Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego w Katowicach odbyła się konferencja pod tytułem Dialog w rodzinie czy rodzina w dialogu. Jej zorganizowania podjęła się dyrekcja Regionalnego Ośrodka Metodyczno-Edukacyjnego Metis oraz wiceprzewodnicząca Sejmiku Województwa Śląskiego.
Wystarczy, że przypomnę słowa wieszcza Adama Mickiewicza, który mówił o tym, że nic trudniejszego i nic porządniejszego niż prawdziwa rozmowa na ziemi. Już dawniej wiedziano o tym, że dialog, rozmowa, komunikacja ma ogromne znaczenie. Dlatego my dzisiaj tutaj przy współpracy z Metisem chcemy zorganizować konferencję i zorganizowaliśmy konferencję, która będzie mówiła właśnie o sposobach komunikowania się, o sposobach dialogu, o tym, jak ważna jest rozmowa z drugim człowiekiem i jak ważne jest skupienie w tej rozmowie.
Na tej konferencji chcemy przede wszystkim mówić, jak budować więzi w rodzinie, bo to jest podstawa do tego, żeby napełnić człowieka mocą i wiarą w siebie. Jak wychowywać dzieci, jak kochać i wymagać, a także jak się bawić dziećmi, czyli jak się przyłączyć do zabawy i czy nuda na pewno jest czymś złym, czy pozwolić dziecku się nudzić i co w tej nudzie może być kreatywnego dla dziecka.
Te tematy, które są niebywale ważne, ale też bliskie nam wszystkim. Zwłaszcza w tym okresie popandemicznym, kiedy my otwieramy się na społeczeństwo, wtedy kiedy młodzież, dzieci były, można powiedzieć kolokwialnie, zamknięte w domu, ale też niekoniecznie miały styczność z rodziną, prawda? W związku z tym tematy, które tutaj poruszamy od, że tak powiem, okresu noworodka, skończywszy na tym okresie dojrzewania, a które zostały przedstawione przez dzisiejszych prelegentów, są niebywale ważne. Niebywale ważne dla rozwoju młodego społeczeństwa.
Konferencja wpisała się w szesnaste Metropolitalne Święto Rodziny. Wydarzenie skierowano do pedagogów oraz środowiska pomocy społecznej. Podczas pierwszego wykładu wygłoszonego przez socjolożkę z Uniwersytetu Śląskiego przedstawiono różne formy rodziny, a także zaprezentowano statystyki dotyczące rodzin w Polsce i na świecie.
Wciąż przodują w naszym, w naszym kraju związki formalne, czyli małżeństwa, ale ostatnio aż o siedemdziesiąt cztery procent wzrosła ilość związków nieformalnych. Zatem tutaj z takich danych demograficznych myślę, że istotne jest to, że mamy coraz mniejszą ilość zawieranych małżeństw, więcej zdecydowanie związków nieformalnych, coraz więcej rozwodów, coraz więcej też samodzielnych rodziców, czyli rodziców wychowujących pojedynkę dzieci.
No i coraz więcej też rodzin takich mozaikowych.
W związku z tymi zmianami, by nie pominąć żadnej formy, socjolodzy odstępują od jednoznacznego definiowania pojęcia rodziny. W tej zaś najważniejsze są relacje, które buduje się od momentu przyjścia dziecka na świat.
To jest bardzo ważne, żeby mama, jeżeli się rodzi dziecko, żeby mama wiedziała, że to jest priorytet w jej życiu teraz i to jest najważniejsza rola, którą ma sprawować. W związku z tym, jeżeli dziecko zachęca mamę do kontaktu, jeżeli woła, bo popiskuje, płacze, gaworzy czy głurzy, to wtedy mama powinna być. To w psychologii nazywamy tak zwaną responsywnością, czyli takim momentem, kiedy jak dziecko zaprasza do kontaktu, to jest mama. Potem mama też może, może zaprosić do kontaktu dziecko i, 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 i wtedy jest taki pewien pomost komunikacyjny.
Nie ma gotowych recept. Bo jest tak, że jeśli w rodzinie jest dwoje, troje dzieci, to wiadomo, że każde dziecko jest inne, prawda? Nie można zastosować jakiegoś równania, że doda się dwa składniki i wyjdzie nam ta właściwa cyfra, w tym przypadku ta właściwa osoba. Wobec tego, jeśli mówimy o wychowywaniu, które ma prowadzić do relacji, to na pewno to jest tak, że musimy skupiać się na potrzebach tego dziecka, jednak te potrzeby nie mogą stać się elementem dominującym.
Rodzic powinien dopasować sposób wychowania do predyspozycji i potrzeb dziecka. Takie podejście zaowocuje dobrymi relacjami, które objawiają się przede wszystkim chęcią spędzania ze sobą czasu. W rodzinach może występować z tym jednak problem.
Zawsze za złymi relacjami, tak sobie myślę, idzie duża ilość napięcia, duża ilość lęku, wzajemnego unikania się, nie mówienia, nie rozmawiania ze sobą, tak? Nie bycia w dialogu, a o tym też chcemy dzisiaj dużo, dużo rozmawiać. I kolejna rzecz, no niestety, wzajemnego oszukiwania się.
Podczas konferencji konsultanci Metisu podkreślali, że o relacje z dziećmi warto dbać na każdym etapie ich rozwoju. Nawet jeżeli w okresie wczesnego dzieciństwa coś zostało zaniedbane, zawsze można podjąć próbę odbudowy więzi. Jest to szczególnie ważne, bo dzieci i młodzież w obecnych czasach potrzebują wsparcia dorosłych bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.
Coraz częściej się mówi o niesamodzielnych dzieciach. Coraz częściej mówimy o tym, że młodzi ludzie są bardzo nieodporni psychicznie. Nie na darmo od kilku lat obserwujemy duży wzrost różnego rodzaju zaburzeń psychicznych dzieci i młodzieży.
Potrzeby są cały czas takie same, jak my mieliśmy, jak byliśmy młodzi, czyli mieć dobrych dorosłych wokół siebie, mieć dobre środowisko rówieśnicze, czyli mieć wsparcie ze środowiska rówieśniczego i mieć czas wolny. I te potrzeby się nie zmieniają od dziesięcioleci, może od stuleci. Natomiast zmienia się trochę pokolenie. Oni są bardzo, ale to bardzo inteligentni, są nastawieni na ochronę przyrody, są nastawieni na to, że nie ma jednej płci, ileś jest, jest płci, są bardzo, bardzo otwarci też na świat, na, na nowoczesne technologie.
Niestety biologia nie nadążyła za tymi zmianami. Młodzi ludzie nie radzą sobie z natłokiem informacji i myśli, które do nich napływają, a ich układy nerwowe stają się przemęczone. Wsparcie najbliższych jest więc niezbędne, by mogli poradzić sobie z nastoletnimi zmartwieniami i odnaleźć się w dorosłym życiu. Konferencyjne wystąpienia niewątpliwie były okazją do spojrzenia na rodzinę jako forum dialogu, a skutkiem spotkania stała się refleksja nad rodziną w kontekście rezerwuaru zasobów, z którego czerpie się przez całe życie.